Na dzisiejszych zajęciach z matematyki będziemy zajmować się dziesiątkami. Macie przygotowane Wasze podręczniki z edukacji matematycznej na stronie czterdziestej czwartej i czterdziestej piątej. Popatrzcie na zadanie pierwsze. Ile tu jest cukierków? Ile jest zielonych cukierków? Ile jest żółtych cukierków? Ile jest cukierków w każdym z pozostałych kolorów? Proszę, wyłączcie teraz film i policzcie sobie, żebyście mogli odpowiedzieć mi na zadane pytania. Jak będziesz gotowy, wróć do mnie. Oczywiście myślę, że już wykonaliście moje polecenie i wiecie, że jest dziesięć dziesiątek, ponieważ w każdym kolorze jest dziesięć cukierków. Przechodzimy teraz do zadania drugiego. Trzeba policzyć i przeczytać zapisy. Jedna dziesiątka to dziesięć, dwie dziesiątki to dwadzieścia, trzy dziesiątki to trzydzieści, cztery dziesiątki to czterdzieści, pięć dziesiątek to pięćdziesiąt, sześć dziesiątek to sześćdziesiąt, siedem dziesiątek to siedemdziesiąt, osiem dziesiątek to osiemdziesiąt, dziewięć dziesiątek to dziewięćdziesiąt, natomiast dziesięć dziesiątek to sto. W taki też oto sposób zapoznaliście się z zapisem prawidłowym dziesiątek. Nie będziecie wykonywać tej gwiazdki, ponieważ przygotowałam Wam inne ćwiczenia, które pozwolą utrwalić Wam zapisywanie dziesiątek w zeszycie. Teraz możecie przejść do następnych ćwiczeń.